Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
Bella jeszcze sylwestrowo ubrana, słuchajcie. I dzisiaj zagramy sobie w Zoo Tycoon, czyli będzie to Tycoon taki, że będziemy budowali własne zoo po prostu tutaj. No tak, ale...
<laughs>
A, dobra, okej. Dobra, mamy wejście kupione do zoo.
No.
Uuu. Jak fajnie się tu zbudowało.
Uuu.
Dobra, są słonie. Są słonie ogólnie na razie tylko. Dobra, i tu się wchodzi, jest napisane zoo. A powinno być napisane Vito Zoo, czy coś takiego. Byłoby fajnie.
Vito foczka.
Vito Foczka, dobra, mamy kup chodnik za 0, dobra, to kupujemy za 0, fajnie. Za 0 najlepiej kupować wszystko.
<laughs>
I za 50, ale nie mamy 50. Ło! Idzie pierwszy klient!
Uuu, klienci?
Klientka nawet bym powiedział.
Kup jeepa, kup jeepa.
Siema. Jak Jeepa?
Wow, jeepa można normalnie kupić.
Ale już kupiłaś? A ja coś kupiłem, czekajcie.
Nie, nie, bo on jest drogi.
A, dobra, siatkę kupiłem. Tutaj jest obudowane już, dobra.
O, idzie, idzie, idzie.
Ławkę, drzewo i tutaj możemy już zwierzaki kupić, nie?
O.
Marchewkę za 10. Dobra, kupię.
A u ciebie też to się tak...
Marchewka w zoo? Po co?
No tak, to karmienia, no co?
O, chaty na zajęce?
Co?
Tu było napisane? Serio?
Kup sprzątacz zoo.
Są dwie takie chatki.
Kup drzewo.
Kup króliczki za 0.
Gdzie? Ja ich nie mam.
Wow.
To musiałeś coś za kasę kupić.
Jest! O jacie, ale ma wściekłe oczy takie czerwone. Ale dobra, ale ma marchewki tutaj posadzone, normalnie będzie jadł chyba.
A, nie, on nie ma wścieklizny. O.
<laughs>
Faktycznie, też to kupuję.
Dobra, okej, słuchajcie.
O.
Dzisiaj możemy mieć drobne opóźnienie na łączach, bo Bella jest w innym miejscu w ogóle, więc... Ej, tu trzeba sprzątać po nich, bo oni brudzą tu w moim zoo.
To. <laughs> No.
Także słuchajcie, przepraszamy, jeżeli będzie drobne opóźnienie. Mam nadzieję, że nie będzie wam to jakoś bardzo mocno przeszkadzało. Dobra, kupuję ławeczkę, tu kupuję ławeczkę, kupuję drzewo.
Ja też.
Ej, dużo kasy dostałem, powiem ci.
Ej, bo te króliki mają wszystkie twoje wszystko?
Mój jest...
Domki i w ogóle?
Ma domek mam, no, domek mam.
A, no dobra, to myślałam, że tylko ja.
I marchewki dla nich.
No tak, to też.
Dobra.
No, no dobra, idę szukać jakieś inne.
Click on your animals to change their name. Okej, można imię zmienić. Ej, faktycznie.
O!
Dobra.
Ej, a co te drzewo? A drzewa można ulepszać, jakieś upgrade'y.
Dobra. Dobra. Coś przefiltrowane nazwy muszą być, także lipa ogólnie, dobra.
Aha.
Nieważne, słuchajcie, chciałem napisać imię, ale się nie dało. Dobra, chodnik kupujemy tutaj za 50, następny się buduje.
No.
Dobra, okej. I teraz tak, tutaj mamy drzewo do kupienia.
O co tu chodzi?
O, ale gości już mam dużo tutaj. Chodzą i oglądają tutaj fajnie sobie.
Wow.
Dobra, drogę musimy kupić.
Ej, drzewa można upgrade'ować.
Drzewo upgrade'ować? W ogóle tu wszystko można upgrade'ować.
No, można.
Nie wiem za bardzo, o co chodzi w tych upgrade'ach, ale spoko. Dobra, drogę kupuję za 600.
Ja sobie kupuję.
Nie, nie kupuję, bo nie mam tyle. Za 400, o.
Śmietnik. A, nie mam, okej.
Dobra.
Kup śmietnik.
Kup wzgórze, okej. Mogę kupić wzgórze. Ej, trzeba sprzątać po nich.
Drzewo.
Ale fajnie, bo jak się sprząta, to kasę się dostaje.
A to jeszcze nie sprzątałam, to muszę to zrobić zaraz.
Także spoko. Dobra, tu mamy drzewko za 150.
No weźcie, płaćcie.
Kup ściany obudowy. Dobra, kupuję. Okej, tu będzie drugi wybieg jakiś, tylko siano można kupić, to nie wiem, co tu będzie.
O, kup siano.
Może krówki jakieś.
O nie.
Dobra.
A jak sprzątać? Aha, klikać.
No klikasz na to. Ty, ja nie wiedziałem, że tu w ogóle, że to jest taki...
Dobra.
Że to jest taki tycoon ogólnie, że tutaj są takie zwierzęta, wiesz, że właśnie jest królik, chyba będzie tutaj jakaś krówka.
Co?
To spoko w sumie takie zoo.
No spoko, jak zoo.
Nie? <laughs>
<laughs> Co ty, w zoo nigdy nie byłeś?
No byłem, ale krowy są w zoo? No są w sumie.
A to nie, nie widziałam.
Ej!
Ja nie widziałam.
Królik kubkę zrobił, trzeba posprzątać po nim.
No, sprzątaj, sprzątaj.
Wow, posprzątałem.
Ja się nasprzątałam kubek.
Ale ja nie lubię sprzątać kupek.
No właśnie, o tym mówię.
<laughs> Bardzo nie lubię.
<laughs>
Dobra, okej, 500. 6 odwiedzających mam na razie, a ty ilu?
Też.
Ja siano kupiłem. I krowę za 500 muszę kupić, dobra.
Ja nie.
Zbieramy 500 kasy, żeby kupić krowę, ale czekajcie, to ile ja mam robuxów?
Drogie.
Ej, mam razy 2.
Co?
Money kupię sobie.
A wszystkie inne rzeczy kupiłeś już?
Buy now. Nie, kupuję za robuxy teraz sobie po prostu.
Takie tańsze?
Dobra, mamy.
A, rzeczy za robuxy.
Ej, tu możemy jakąś dużo kasy sobie kupić ogólnie, ale nie chcę kasy kupować, chcę na razie sam uzbierać sobie. Dobra, kupujemy krowy, uwaga. Gdzie te krowy? O jest, Mućka!
Krowy.
Dobra, muszę nazwać Mućka.
Nie ma mućki. Nie, nie nazwiesz.
Mućka. Mućka, zmień nazwę. Jest.
Na pewno nie nazwiesz.
Nazwa dla zwierząt No i nie można. Tak mamy nazwać.
Bez sensu. To po co oni nam każą to zmienić?
Billy. Nazwę ją Billy.
Co? Dlaczego tak?
O, zadziałało Billy! <laughs> Nie wiem, tak sobie wymyśliłem.
No, angielskie.
A tutaj wymyślę sobie...
Bez sensu. Dobra, 350 dajcie. Okej. Kup siano. <laughs> Mam siano.
Cash? Cash napiszę.
Kup krowy za 500.
Dobra, Cash i Billy się nazywa u mnie.
To za dużo.
Krowa i ten. Dobra, kupuję ławkę Cash i Billy.
Cash?
<laughs>
<laughs> Ty to jesteś śmieszny.
Nie wiem, no tak mi się wymyśliło. Dobra, kupuję te ławki, śmietniki, drzewa, ściany.
Aha.
O, ścianę będę musiał tu kupić, dobra. Ej, fajnie, że to upgrade'ować można.
O.
Nie wiem, co daje to upgrade'owanie, ale spoko ogólnie. Dobra, tu pan naśmiecił.
Ja sobie raz zrobiłam tak.
I co się stało?
No, zwiększyło się drzewo.
A drzewo jest większe po prostu.
Tak.
Dobra, ścianę za tysiaka muszę kupić, ale to muszę poczekać, bo nie mam kasy. O, posągi można jakieś kupić.
Kup trawę.
Wow!
Okej, ale trawa.
Posągi są tutaj do kupienia jeszcze jakieś, dobra. Kolejna ławka i tu kolejna ławka.
Nie, tyle to ja nie mam.
Ale tu naśmiecili wariaty jedne, no. Patrzcie, jakie brudasy.
A u mnie coś nie śmiecą.
<laughs>
Ja mam 10 odwiedzających i u mnie nikt nie śmieci.
Ty, no u mnie tyle śmieci, że to jest masakra po prostu.
A co ona robi? Straszy krowy czy co? O co chodzi?
<laughs> Możliwe. Dobra, ty za tysiaka ścianę kupuję.
<laughs>
Wow, jak fajnie.
No.
Ładnie to już wygląda.
Właśnie, ja nie mam.
Dobra.
Niedobrze.
Co to jest? Buy Infinite Naming. Okej, nie wiem, o co tu chodzi, ale dobra.
No. Kiedy on zrobi kubkę? Nie mam co sprzątać.
Dobra, muszę, słuchajcie, zrobić lepszą, większą drogę, bo muszę tutaj zrobić drogę za 800.
Okej, więc czekamy na kasę.
Mhm.
Dobra, kupiona droga jest. I tutaj będziemy mogli kupować kolejne rzeczy chyba. W sensie kolejne jakieś zwierzaki bym chciał po prostu.
A masz te wzgórze zrobione, czy nie?
Kup chodnik za 500. Nie, nie robiłem, a ty?
A ja to robię właśnie, to jest dużo rzeczy.
Robisz wzgórze? To jestem ciekawy, jak będzie wyglądało ogólnie.
No. Ciekawie to wygląda.
Bardzo ciekawie. Dobra, chodnik.
To są fajne rzeczy.
Chcę kupić chodnik, ale nie stać mnie jeszcze, dobra. A krowa też będzie robiła kubkę?
Dużo drzew. Ja nie wiem, bo jeszcze jej nie mam.
To po krowę sprzątać to będzie nieźle tutaj. <laughs>
Ej, ale tu będzie ładnie na tym wzgórzu.
Dobra, chodnik mam kupiony. Tu mogę kupić ściany, sklepy mogę kupić, kup głaz, kup stojak na rzucanie i kup...
Mówię ci. Wow.
Dobra, stojak na rzucanie bardzo drogi. Ale głaz mogę kupić.
Okej.
No jest duży głaz taki tutaj.
Drzewo.
<laughs> No to nieźle. <laughs> Kupiłem, dobra.
To nie, ja głosu nie kupuję.
O, krowa zrobiła kubkę, dobra, muszę posprzątać po niej.
Co? No ja nie wiem, u mnie nikt nie chce kupek robić.
<laughs> A i dużo za taką kubkę się dostaje.
A, bo u mnie nic nie ten.
Dobra, śmietnik.
To jest moje jedzenie?
Tutaj drzewko, dobra, tutaj drzewko kupimy. I tutaj drogę mamy za 1500, ale nie stać mnie na nią, dobra. Więc kupimy te sklepy w sumie. Ojejku, drogie te sklepy na razie. To nie opłaca się.
Dobra, idę kupić coś stąd.
I ten stojak na rzucanie też bardzo drogi na razie.
Okej, co ja kupiłam?
Dobra, kup opiekuna zwierząt.
To ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Za robuxy, ale to za robuxy wszystko.
O. I co on będzie robił?
No, będzie pilnował zwierzaków. Ej, dobra, znowu mi naśmiecili tutaj.
No to... Ale one się same dobrze pilnują.
Co, u ciebie nie śmiecą? To ty masz jakiś normalnych...
Nie.
Ty masz jakichś normalnych klientów porządnych, a nie.
Raz tylko. Tylko raz posprzątałam i koniec. Już nikt nie chce więcej śmiecić.
Dobra, to wzgórze kupię, bo mówiłem, że fajne.
Kup drzewo. No.
Dobra, i drogę.
Wow. Jeszcze tylko 300 i skończę.
Wow, jest! Faktycznie fajnie.
Całe te wzgórze.
Trawę można tu kupić i drzewa.
Tak.
Dobra.
No. Dużo drzew.
Ale nie, bo tu jest jeszcze kup belki dla patio. Czyli patio dla belki chyba powinno być napisane.
No. <laughs> Tak myślałam, że tak powiesz.
<laughs> Kup podłogę dla patio i kup ogrodzenie dla patio. Dobra, okej, kupujemy w takim razie. I belki dla belki.
Okej, dali już mi kasę i... <gasps> Wow!
Dobra, i dach.
Ty, tutaj śluby można brać.
Wow! No, w sumie można było tu ślub wziąć. Dobra, tutaj już mnie nie stać.
<laughs>
Ale mam dużo klientów. Ilu masz? Ja mam 21 osób.
No, 14.
O, to ja poleciałem teraz.
O, jest, naśmiecili w końcu coś. Okej, mam 200 kasy.
To dlatego mnie tak śmiecą, bo ich jest dużo, dużo więcej. Po prostu niż u ciebie.
No właśnie, ale dajcie mi więcej kasy, coś, ja nie wiem.
Dobra, kupuję ławkę, kupuję latarnię jeszcze tutaj. O, fajna latarnia.
Czy ja coś mogę robić w ogóle?
Kup ławkę pikniku, dobra, kupuję. Okej.
Mam to, mam to.
Tutaj ławkę też.
Kup krowy.
Dobra, kupię te takie tanie rzeczy wszystkie dookoła. Żeby sobie tutaj to wykończyć. Okej, dobra. I teraz mamy tutaj chodnik do kupienia. O, i śmieci są, dobra. Pyk.
Ej, krowy też można upgrade'ować, no nieźle.
Można wszystko właśnie upgrade'ować. Dobra, mamy chodnik, kupimy drzewo.
<gasps> Wow, ile rzeczy.
Dobra, więcej kasy mi teraz przybyło, także fajnie, fajnie.
Tówka.
Cieszę się bardzo. Dobra, ja na razie nie upgrade'uję nic, tylko buduję po prostu i kupuję nowe rzeczy.
Wow. Ile budowania.
A co, a jak zupgrade'uję krowę, to co, więcej krów będzie?
Nie wiem, tego nie robiłam, ja tylko drzewa upgrade'owałam.
A, będą dwie, faktycznie. I mam dwie krowy teraz.
Co ty gadasz?
Wow! Białą i ciemną taką.
Poważnie?
Bobby ją nazwę.
Faktycznie dwie krowy.
Billy i Bobby będą miał dwie krowy.
Dobra, ja czekam na ten, na kasę.
<laughs> I kolejne za 1000. Dobra, daję 3 krowy będę miał. Ej, nie mogę!
Też sobie upgrade'uję.
Dlaczego nie mogę?
Tadam!
Dobra, to muszę tutaj...
Mam już dwie krowy.
Dlaczego on smutny ten jest ten zwierzak?
Kup posągi?
Co się stało? Ej, mój ten królik płacze.
Hmm?
Nie wiem dlaczego.
A im się daje jakoś jeść, czy co?
Muszę go zupgrade'ować chyba.
Zupgrade'ować?
Tak, zupgrade'owałem królika. O, i mam dwa króliki teraz.
Jakie?
Cash i dolar go nazwę.
Co ty jesteś śmieszny.
<laughs> No takie nazwy sobie powymyślałem. Dobra, mamy.
A za zero.
Mamy dwa króliki i mamy dwie krowy, także jest dobrze.
Wow. Ale ładny.
Teraz kupimy tutaj ścianę. Kupimy tu latarnię. I kupimy tutaj drogę kolejną.
Ławkę, ławkę.
Łuk?
Posągi?
Co to jest łuk? Wow! Takie przejście ładne.
Nie mam takiego czegoś.
Krata ogrodowa, kup drogę.
Kup ławkę.
Kup latarnię i kup drzewo. Ej, fajnie, taka, to się chyba nazywa...
Śmietnik. Co?
Nie wiem, jak to się nazywa.
O co chodzi?
Takie, że są takie deski i tam są jakieś takie...
No. Co?
Takie liście ogólnie, jakieś takie te, to jak to się nazywa?
Aha, pergola.
Pergola, no właśnie. Chciałem powiedzieć peralgonia, ale to chyba <laughs> tak się nie nazywa.
To taki jest kwiat.
Ta, dobra, no to pergolę mam.
<laughs>
Dobra. Ej, to mogę kupić stoisko jakieś. Dobra. O, kupię.
Ty jesteś śmieszny.
Stoisko balonowe. No i pięknie.
O!
Gościu balony sprzedaje tutaj.
A wata cukrowa będzie?
Pięknie.
To ja chętnie.
Dobra, drzewko kolejne. Krzesło obserwacyjne. Może, no może być, dobra. I kupimy tutaj ścianę, tu kupimy latarnię, na drogę mi nie stać i drzewo. Dobra, jest spoko. Ej, bardzo duże jest to w ogóle to zoo. Jest ogromne, ale tylko mam bardzo mało na razie tych zwierzaków, to jest najgorsze.
O, kupy zrobiły!
Mam wszystko dookoła.
O.
A nic tu więcej nie mam, wiecie, nie mam takich, nie mam zwierzaków po prostu. O, naturę kupiłem, dobra.
A ja też mam dwa króliki.
Tu kupiłem.
Okej.
Wszędzie ławki tylko i tak dalej. A gdzie są jakieś zwierzaki do kupienia? No o co tu chodzi?
W końcu mam ścianę, buduję się.
Kup drogę kolejną, dobra, kupuję.
Ale mi to ściana.
Nie stać mnie na kolejną drogę. A sklep?
Ja nie mogę.
Stać mnie na sklep? Też nie. 1700 sklep.
Oho.
Wszystko drogie.
Idzie jedna. <laughs>
Drożyzna normalnie w tym zoo, patrzcie.
No wiesz.
No nie wiem właśnie.
Nieważne.
<laughs> Co?
Muszą mieć zwierzątka co jeść, więc muszą.
No ja wiem, nie no spoko, tylko że... Ogrodzenie dla słonia! Mam, dobra, będę kupował.
Wow. Słonica będzie jakaś.
I ogrodzenie dla żyrafy, kupuję.
Wow. O, ja też mogę sobie
Będę miał żyrafę, o ja cię kręcę, nie wierzę w to. Dobra, trawę kupuję jej.
łuk.
107, 150.
Kup żyrafę za 5,5 tysiąca. Dobra, będę musiał kupić ją.
Wow.
Nie no, żyrafę będę musiał mieć tutaj.
Ale fajnie.
Żyrafy są fajne, słuchajcie, ja widziałem na żywo. Kto widział na żywo żyrafę, niech da lajka teraz, niech napisze w komentarzu, czy widział i czy się podobała wam.
Ja też.
Mi się bardzo podobały żyrafy ogólnie.
Mi też, mi też.
Mega fajne.
Fajne one są.
Fajnie się tak, fajne takie, no. Fajne długie szyje mają takie. Takie jak Bella prawie.
A ja? No pewnie. <laughs>
Dobra, słuchajcie, musimy poczekać na kasę albo tutaj kupić kasę po prostu, bo bardzo długo bym musiał czekać. Ej, faktycznie jeepa można kupić.
No można.
Dobra, milion kasy, ile kosztuje? 600 robuxów. Ja cię. Dobra, 50 tysięcy za 300, też dużo, nie mam tyle robuxów, słuchajcie.
Nie za dużo.
Nie przygotowałem się na dzisiejszy odcineczek niestety.
<laughs> Kup drogę.
Nie przygotowałem się.
O, rebirta można zrobić. Wyświetlił mi się na zielono.
Faktycznie, tylko po co?
Z jednej strony. Ja nie będę.
Ej, można już rebirta. Ja nie będę robił, bo ja chcę to zbudować wszystko. 5000 potrzebuję kasy.
O, to powoli będzie później szło.
Żeby żyrafę tutaj kupić.
Jejku, milion ławek. No weźcie się uspokójcie z tymi ławkami.
Dobra. Będzie żyrafa, uwaga. Psiu.
Jeszcze nawet nikt nie siedzi na tych ławkach.
Gdzie jest ta żyrafa? <laughs> Jest! Chodzi tu! <laughs> Ale to wygląda epicko. Podoba mi się to.
W której części masz tą żyrafę?
Wiesz co, jak tu kupisz taką drogę, tak kilka dróg musisz kupić i wtedy dopiero będzie ta żyrafa. Ej, ona marchewkę, normalnie jest takie obserwacyjne pole też dla, że można sobie oglądać tą żyrafę. Fajne to.
Mhm, szukam.
Podoba mi się. Teraz 5000, nie, 3000 na ogrodzenie dla słonia i potem słonia będę musiał kupić. Więc muszę poczekać tutaj jeszcze, dobra. Krówka zrobiła kubkę, dobra, okej, muszę ogarnąć, nawet dwie kubki są, dobra.
No nie mam tego.
Okej, zrobione.
Dobra, śmiecą, śmiecą.
Musisz dużo dróg kupić, ale jak chcesz, to możesz przyjść do mnie zobaczyć tą żyrafę.
Czekaj, bo mi tutaj naśmiecili bardzo mocno.
Dobra. Mi też właśnie naśmiecili. Ja ci, ile oni tutaj śmieci naprodukowali.
No jest ich coraz więcej.
No.
No i gorzej.
U mnie 36 już jest tych klientów.
O, tu już. A u mnie tylko 25 osób.
U mnie 36, no to i tak dużo masz. Dobra, mam 6 koła, idę kupić słonia.
No tak. 6 koła?
Za 6 koła kupię sobie słonia.
Serio? O, kubka.
<laughs>
Kubka. Okej, zebrana kubka.
Za 2,5, dobra. Uwaga.
Kup chodnik?
Będzie słoń?
O, i posprzątam.
Nie, słoń. Słonie za 5000.
Kup drogę za 1000.
Muszę poczekać teraz.
No dobra.
Dobra, będę miał słonia i żyrafy, już będzie epicko, słuchajcie. Podoba mi się ten tycoon bardzo.
Wow.
Bardzo fajny jest i przyjemny taki.
Ale jest dość długi.
Jest bardzo długi i rozbudowany, więc myślę, że drugi odcineczek będzie można z tego nagrać, słuchajcie, jeżeli chcielibyście to zobaczyć oczywiście. Ale na razie jeszcze musimy tutaj dokończyć dosyć sporo rzeczy, więc zobaczymy, czy nam się uda, słuchajcie, ale już coraz lepiej to wygląda. Mam króliki, mam krowy, mam żyrafy i mam słonie. Później pewnie będą jakieś, nie wiem, jeszcze lepsze rzeczy będą musiały być.
Może hipopotam będzie?
Dobra, 5, 4, 3, 2, 1 i dawajcie kasę.
Uwaga!
Co tu się stało?
Benz, mamy kasę. Dobra, kupuję słonia.
Kup drzewo, kup ławkę.
Uwaga, jak będzie wyglądał słoń.
Dajcie spokój.
Wow, jaki wielki brązowy słoń.
Brązowy słoń?
No, ale jaki duży. Ale fajnie to wygląda u mnie teraz już, powiem ci.
Jejku, jejku, ja mam tyle rzeczy, że ja nie wiem.
Super jest. Dobra, teraz tak, drogę muszę tutaj kupić. I tu będą kolejne, słuchajcie, rzeczy. Kup mapę. O, dobra, mapa się przyda, bo tu się można zgubić.
Coś jest. O.
<laughs> To niezła mapa, jak tu jest narysowane kredką coś na zielono.
Co?
Tutaj, słuchajcie, nic nie jest zaznaczone w ogóle. No to nieźle. Dobra, kupujemy tutaj dalej.
No to ja sobie postoję teraz.
Mamy latarnię. Ej, kolejne drogi mi są potrzebne, a nie mogę tu już kupować. Dlaczego? Czy muszę wszystkie te rzeczy dookoła kupić?
O, 27 osób. No to już jest coraz więcej.
U mnie 40 już jest nawet.
What?
No.
Jak dużo!
Dobra, śmietnik. Tu drzewo.
Ja nie mam tylu zwierząt.
Posadzkę? Na co posadzkę muszę kupić?
No, na hipopotana na pewno.
Za 5000.
Na bank.
Dobra, tu mamy latarnię, więc kupię te wszystkie rzeczy dookoła jeszcze. Dobra, i tu mamy drogę za tysiaka.
Szybciej.
Dobra, muszę posprzątać.
Dobra, mamy to.
Dobra, okej, tu posprzątamy. O, tutaj jest taki zakrętas też fajny. Dobra, droga widzę, że tu będzie prowadziła.
Mam jednego zakrętasa.
Dobra, ale tu tą posadzkę kupimy za te 5000. Zobaczymy, co to jest.
Kup chodnik.
Okej, dobra, kup stoiska i tu jest takie długie przejście, dobra.
Wow.
Spoczko to wygląda.
Ty, a miałeś taką opcję, żeby kupić sklep z popcornem, lodziarnia?
Dobra. Że co? Tak, mam taką opcję, tylko tego nie zrobiłem w ogóle i nie kupiłem tych rzeczy, bo to bardzo drogie.
Drogie. No ja też.
Dobra, kupuję tu kolejne drogi, kupuję te drzewa i tak dalej, próbuję to wykańczać.
A, kup sklepy, faktycznie.
Tu mamy sklepy, ławkę, ogrodzenie dla koni, okej, dobra, to kupmy konie.
Głaz? Konie. Myślałam, że koty.
Wow, jak ładnie to wygląda, 1500.
Ej, tygrysy może będą.
Na pewno będą tu tygrysy, tylko nie wiem kiedy.
Właśnie.
Dobra, mamy 5000 kolejne, 1500.
Kup ławkę.
Okej. I stajnie kupimy za 3,5.
30.
Nie, słuchajcie, ja muszę doładować robuxy i doładuję te 700 robuxów, kupię milion kasy i wykończymy sobie fajnie tutaj, słuchajcie, te nasze zoo. Także lecę doładować robuxy. Słuchajcie, robuxy doładowane, więc kupujemy sobie milion kasy za 700 robuxów. Musicie to docenić teraz łapką do góry, słuchajcie. I kupujemy wszystkie rzeczy, dobra, tutaj mamy drążki do skakania dla koni i kupujemy konie. I zobaczcie, jak będą wyglądać. O, jest jeden koń, fajny.
O, czemu one są smutne?
Dobra, i skaczę sobie tutaj. Musisz, Bella, tutaj przyjść do mnie.
A jejku.
Jednorożca mogę kupić.
A jak zwierzaki?
Kupuję.
Karmi się czy co tu?
Nie, one same sobie żyją.
To czemu one są smutne?
No właśnie nie wiem. <gasps> Mam jednorożca, musisz tu przyjść to zobaczyć.
Może są samotne?
Dawaj, Bella, tu do mnie.
Już, już.
Mam jednorożca w moim zoo.
O nie.
O nie, nie można upgrade'ować. Nie wiem, dlaczego one są smutne.
Dobra. Nie wiem, sklepy nie kupuję. Kupuję tu ławkę, drogę, dobra. Muszę kolejne zwierzaki, teraz mam dużo kasy do wydania, więc muszę tutaj zaszaleć. Dobra, tu kupimy drogę kolejną, tu kupimy, posągi są.
Też bym chciała mieć zrobione.
Posągów nie kupuję, ale te drogi mogę kupić ogólnie, dobra. Pyk.
A posągi za co? A, takie.
Posągi, nie wiem, co one dają w sumie.
Okej.
Dobra, tu kupimy ścianę, kupuję drzewo.
Fajne.
Tych stoisk nie kupuję w ogóle, ale nie chcę ich kupować, nie wiem dlaczego, ale nie chcę. Dobra, sklepów też nie kupowałem jeszcze żadnych, tutaj kolejną drogę.
Też śmietnik. Ja też nie.
Dobra, ja muszę, więcej zwierzaków chcę mieć po prostu, ale nie widzę, żeby tu były jakieś jeszcze zwierzaki do kupienia.
Ja w ogóle nie mam takiej opcji. Zwierzaków.
Oj, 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 co tu kupiłem? Ogrodzenie pomieszczenia, co to jest?
Oj, co to? Co? Będzie jakiś drapieżnik pewnie.
Kup most. Dobra, ej, czy tu będzie jakaś woda?
Hipopotam.
Może, chciałbym, żeby był hipopotam tu.
Wiem przecież.
Dobra, operator zoo jakiś. Tu ławkę.
A ja popi. Do Robuxu.
Dobra, o, jest woda. Okej. I krokodyla kupuję, dobra, kupuję krokodyla.
1500. Krokodyla, no tak.
Wow, chodzi tutaj, ale epic. Ale fajne to, dobra.
Faktycznie, można było się domyślić.
Mamy krokodyla już teraz w naszym zoo. Ej, faktycznie te króliki są niezadowolone tą.
Czemu wy jesteście smutne?
<gasps> Baza dla goryla. O ja cię.
Oho, tak, bo jest nawet ten. A i może będzie też jeleń? Gdzieś?
Dobra, ja goryla muszę kupić. Gdzie jest ten goryl? Czekajcie, tutaj drzewo.
350.
Kup szkło, okej, dobra, to muszę kupić.
Może... 300? Dajcie kasę.
Dobra, i dajcie teraz goryla.
O! Stojak na rzucanie. Nie mam tyle.
Dobra, krzesła obserwacyjne. Jest goryl, dobra, będziemy kupować goryla, zobaczcie na to. Pyk.
Kup śmietnik.
I gdzie on jest?
O! Znowu tubka.
Gorylu, gdzie jesteś? O, jest tutaj! <laughs> Patrzcie, jak on wygląda. O jacie, jaki goryl, dobra. Mamy fajnie tutaj już.
Co by to kupić jeszcze?
Dobra, kupimy sobie ten stragan może. Tutaj śmietnik, drzewo.
Ja przyjdę do ciebie, jak będziesz miał więcej jeszcze.
Latarnię. Ja już mam wszystko prawie, to możesz już przyjść do mnie, bo już powoli będę kończył, ale mam tyle kasy jeszcze do wydania, że to jest masakra.
Już wszystko?
Dobra, ale szybko staram się to wydawać.
Dobra, dobra. Kup ścianę.
Dobra, tutaj drogę muszę kupić. O nie, co tu jest?
Dobra. Jeszcze tylko sobie coś kupię.
Joci, ile ja już rzeczy kupiłem, a w ogóle prawie mi ta kasa nie zmalała. Stoisko z popcornem.
Czekaj. To gdzie ty jesteś? A, tam jesteś. Okej, dobra. Idę, idę.
Ogrodzenie karuzeli. Karuzelę będę miał chyba jakąś.
Wow!
Diabelski młyn kupiłem!
Widzę, właśnie już go zobaczyłam z daleka.
Jocie! Ale szaleństwo.
O, szaleństwo.
No, niezłe szaleństwo. I karuzelę kupuję.
Fajne takie coś.
No we.
O, ale fajna! O jacie, dobra.
Idę to sprawdzić.
Co my tu jeszcze mamy?
Czy można jakiegoś sprinta?
Stoisko do rzucania. Dobra.
Nie da się.
O, to Bella by w to poszła. Stoisko do rzucania, ona lubi takie zabawy.
Tak, tak, bardzo. I wygrałam kiedyś w Energylandii.
<laughs> Dobra, tutaj mamy jakiś znak, kolejna droga.
Misia.
Wiem, pamiętam właśnie.
Wielkiego. Sama sobie wygrałam, bo ty mi nie umiałeś wygrać.
Pamiętam właśnie, że wygrałaś. Bo ja nie grałem w ogóle w to. <laughs> To ty sobie wymyślałaś, że musisz wygrać miśka.
Tak, i wygrałam.
I mnie już bolały plecy, ja już nie miałem siły.
Haha. No, ale na karuzelę to chodziłeś, no nie?
<laughs> Pingwiny będą!
Jak zwariowany wariat.
Dobra, ja kupuję pingwiny.
O, ale ładnie tu. Ej, ale ona, ta żyrafa też jest smutna.
Ja mam mega wielkie to.
Czemu? Ich się nie karmi, nie?
Ja nie wiem, oni wszyscy są smutne jakieś. Ja nie kumam tego. Ja czym ja mam je karmić, jak ja nie mam czym?
O, ten unicorn. No właśnie, bo myślałam, że może jak kubki nie posprzątasz, to wiesz.
No ja też tak myślałem, ale nie. Dobra, mam pingwina też.
Ale on tam nie ma kubki. O, tu będzie woda. A, krokodyl, jeden taki wielki czarny?
Dobra. Kup drogę, latarnię. Tak, taki jeden wielki jest tylko, krokodyl.
Ja nie znam czarnego krokodyla.
Ja też nie znam takiego. Dobra, tu są jakieś zimowe takie, tak.
O, tu będą arktyczne.
Dla jeleni, tak jak mówiłaś.
Tak. O, widzisz?
Kup maszynę śnieżną, dobra.
Ale fajnie.
Wow! Jakie tu fajne naśnieżanie jest.
Nowoczesne zoo.
Patrz, nowoczesne zoo. I jelenie będą teraz, uwaga.
Wow. Wow, jak to fajnie. To się wszystko pokazuje.
Dobra, i będę kupował jelenia.
Nie ma tych niedźwiedzi polarnych?
Pyk. No właśnie, tu już więcej nic nie widzę zbytnio. Tu za robuxy można kupić kogoś, kto się będzie zajmował tym zoo niby, nie?
Wow. A, to może wtedy one będą uśmiechnięte.
Może wtedy one będą wesołe, a tak to są smutne po prostu. Dobra. Kolejną ścianę kupiliśmy i teraz tak, co my tu mamy?
Faktycznie jeleń chodzi tam.
Dobra, jest tu jeleń i czekaj, jeszcze tutaj widzę, że coś można kupić, to jeszcze mam trochę do wydania, to dawaj tu ze mną, to może uda nam się tu coś fajnego zrobić. Dobra, pyk, pyk, pyk.
A to ja nie widzę tych znaczków, które ty widzisz.
Kup drogę, no właśnie wiem.
A, tu jest taka karuzela.
Tu coś będzie teraz, dobra.
O, ja zawsze na takie chciałam zdjęcie mieć.
Saneczkowe wzgórze i dla wilków, ej. Ło, będą wilki tutaj.
Wow. Wilki, dawajcie foki.
Dobra, <laughs> dobra, mam wilki, zobacz.
Pokaż foki.
Dobra, teraz kupiłem.
Gdzie?
O, jaki wielki, szary wilk.
Widzę. Wow. Wielki jest.
Jej, na sankach można zjeżdżać, nie gadajcie, że można zjeżdżać.
A ja mogę?
<gasps> Jocie, jakie epickie to było. Dajcie drugie sanki.
Zespełnijcie się.
Dawaj.
Okej. Jest! Mogę ja też!
<laughs> Bella na główkę zjechała. <laughs> No to epicko. Maszynę śnieżną kolejną, kupujemy drzewo.
Idziemy dalej. Ła! Akurat stałam tutaj.
Niedźwiedzia kupiłem.
O, widzisz? Ale takiego normalnego.
Ej, co tu będzie? Niedźwiedź polarny tu też będzie.
A to co? Tak?
Tak.
O, zgadłam.
Z drugiej strony. Już jest w ogóle tutaj.
Wow. Chodzi?
No chodzi.
Chodzi!
Smoka można kupić za 500 robuxów.
To jest już po prostu, nie wierzę w to.
To zoo jest nienormalne.
Jak smok w zoo.
<laughs> Jak tu smoki nawet są.
Nie, nie, nie.
Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że zrobiliśmy mega dużo. Zobaczcie na moje zoo, jakie jest ogromne. Jakie ogromne zoo udało mi się zrobić, słuchajcie.
Wow.
Mam 55 tysięcy jeszcze do wydania, ale nie chcę już tego wydawać. Jeżeli chcielibyście zobaczyć kolejny odcineczek z tego zoo, jak dobudowuję więcej rzeczy, kupuję na przykład smoka i tak dalej, to zostawcie tutaj koniecznie łapeczkę do góry.
O, hot dogi.
Fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łap do góry. Subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa.